Cześć, dzisiaj zgodnie <clears throat> z miniaturką i tytułem filmika historia jednego zdjęcia. Zdjęcia, które wisi za mną. Zdjęcie, jak widzicie, wykonane na Jelonkach w 2003 roku. Tutaj jest ono wydrukowane na kartce. Zdjęcie wydrukowałem sobie tak na kartce, żeby sobie tak fajnie wyglądało, a oryginał schowałem, żeby się nie zniszczył. Natomiast schowałem go tak dobrze, że do dzisiaj nie mogę go znaleźć i zostało tylko to zdjęcie, ale zaraz Wam tam pokażę je trochę bardziej z bliska. Pierwszy z prawej to jest duży Fiat kolegi Grzesia, on chyba był z 86 roku. Grzesiu, możesz napisać w komentarzu, z którego roku był Twój Fiat, bo pamięć mnie zawodzi w tym momencie. Jak widzicie, jest tam podlewarowany na lewarku, bo Grzesio zakładał wtedy właśnie felgi od BMW Rekina. Kolejny jest to mój niebieski Trabant z 89. Następny Trabant Michała z 91. No i przyczyna powstania tego zdjęcia, czyli Zaporożec. I tutaj nie wiadomo, z którego on jest roku. Wiecie, to była szybka akcja, po prostu ten Zaporożec pojawił się niespodziewanie na parkingu, więc po prostu pobiegłem po swojego Trabanta, zawołaliśmy jeszcze Michała i zrobiliśmy takie zdjęcie. No, w 2003 roku to już były wszystko pojazdy takie mocno reliktowe. No, o ile tam jeszcze duże Fiaty jeździły jako tako normalnie, to Trabanty były już niespecjalnie cenione i poważane, o Zaporożcu nie wspominając. Tutaj z całej naszej paczki najstarszy był duży Fiat Grzesia. Natomiast ten Zaporożec to jest ciekawa sprawa, bo on był robiony w latach od 78 do 94 roku, więc jakbyśmy założyli, że jest to ostatni rok produkcji, to byłby najmłodszy, miałby wówczas zaledwie 9 lat. No, mój Trabant miał wtedy lat 14, a dzisiaj jeżdżę wozem, który ma 24, więc chyba coś poszło nie tak. No i z takich trabantowych relikwii chciałem Wam pokazać jeszcze taki, wiecie, breloczek do kluczy, który dostałem właśnie od Michała z herbem Zwickau i znaczkiem Trabanta. Także wisi on sobie tutaj, cieszy moje oko. No i postanowiłem się pochwalić i podzielić swoim szczęściem, tak żebyście i wy mogli to zobaczyć. No dobra, w dzisiejszym takim króciutkim odcinku to wszystko. Jeśli się podoba, można dać, wiadomo, łapkę w górę, coś tam napisać, jeśli mieliście Zaporożca albo dużego Fiata czy Trabanta. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Na razie. No i na końcówkę samochodową załapał się Kamaz, ale sądząc po jego przyspieszeniu, to już nie jest ten oryginalny silnik V8, tylko chyba coś innego. Nawet kolor mi się podoba.